Cześć, stoimy przy komputerkach rowerowych z GPS-em marki Bryton, na których jeździ nie kto inny jak World Tourowa drużyna Quickstepu. Jest z nami Tadeusz Skwarczyński, product manager Meridy i właśnie Brytona, który opowie nam, jakiego typu urządzenia, jakie modele mamy w kolekcji marki. Może zacznijmy od modeli entry level, czyli dołu kolekcji.
Jeśli chodzi o Brytona, kolekcja zaczyna się od modelu Rider 15, który jest podstawowym komputerem w naszej ofercie. Oferuje oczywiście najbardziej podstawowe funkcje oraz dodatkowo po sparowaniu z czujnikami kadencji i tętna umożliwia również pokazywanie i tych parametrów. Modelem wyżej, takiej ze średniej półki cenowej, jest nowość Rider 420, który miał premierę na targach Eurobike i możemy go właśnie dzisiaj obejrzeć już w pełnej wersji produkcyjnej. Jest to urządzenie, na którym w przyszłym roku będzie się ścigało CST Team i oferuje 85 funkcji, w tym oczywiście pełne wsparcie dla mierników mocy, zarówno na ANT+, jak Bluetooth. I to, co chyba najbardziej zadowala wszystkich naszych klientów, to długość działania, który wynosi do 35 godzin. Jeśli chodzi o model topowy, to na dzień dzisiejszy jest to Rider 450 oraz Aero 60, które są bliźniaczymi konstrukcjami, na których właśnie jeździ Quickstep. Na dzień dzisiejszy, podkreślam. Są to liczniki, które dodatkowo w porównaniu z modelem 420 oferują możliwość nawigacji po śladzie z możliwością podglądu mapy OpenStreetMaps. I absolutną nowością tutaj, którą mamy, to jest Rider 860. Akurat mamy przyjemność w czasie targów oglądać jego prototyp, ponieważ jego prace ciągle jeszcze trwają. Prawdopodobnie do końca tego miesiąca zakończą się prace nad jego oprogramowaniem. Jest to w pełni funkcjonalna nawigacja z kolorowym wyświetlaczem oraz dotykowym ekranem, którego cena ma oscylować w okolicach około 1280 zł.
I to jest już z czujnikami, czy podstawowa wersja goła, sam licznik?
To jest oczywiście wersja podstawowa. Wstępnie wyceniliśmy wersję ze wszystkimi czujnikami, czyli z czujnikiem tętna, czujnikiem kadencji i czujnikiem prędkości na 1599 zł.
A kiedy nowy model będzie dostępny w sprzedaży?
Planujemy go wprowadzić na rynek na przełomie tego roku.
Znamy już całą kolekcję, natomiast rynek komputerów GPS jest niezwykle bogaty. Powiedz nam zatem, jakie są takie dwa czy trzy najważniejsze powody, dlaczego warto wybrać właśnie Brytona?
Myślę, że Brytona warto wybrać z powodu kilku czynników. Pierwsze to na pewno bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Drugi to długi czas działania baterii, które szczególnie właśnie doceniają profesjonaliści, między innymi właśnie z Quickstepa, oraz polskie wsparcie językowe. Bryton akurat został wprowadzony na polski rynek razem z tłumaczeniem strony internetowej wszystkich instrukcji oraz to, co najważniejsze w dzisiejszych czasach, czyli polską aplikacją Bryton App, którą można ściągnąć zarówno na Androida, jak i Apple.
Czy menu jest także w języku polskim, menu komputera?
Tak, oczywiście menu jest w pełni przetłumaczone, jest w języku polskim, dlatego myślę, że polski konsument nie będzie miał absolutnie żadnych problemów z obsługą tego urządzenia.
Dziękuję bardzo.